Siemanko. Zabieram się za przygotowywanie ościeżnic do montażu. Ościeżnice opaskowe drzwi wewnętrznych. Chciałem poprawić trochę po fabryce i lakierem zabezpieczyć spody ościeżnic tak, żeby nie piły wilgoci. Podejrzałem to u kolegi po fachu na YouTubach i stwierdziłem, że to jest bardzo dobry pomysł. Nie robiłem tego prędzej, no bo niestety, ale trzeba poświęcić na to sporo czasu, miejsca, tak jak widać, no i chęci przede wszystkim, żeby to prędzej przygotować. Nikt w ten sposób nie postępuje, <laughs> no, oprócz tego kolegi. Chodzi mi o Adama Mańkę. Zajrzyjcie sobie do, jego, do niego na kanał. Gościu robi spoko rzeczy. Podejrzałem to u niego i chciałem zastosować. Tym bardziej, że robię tutaj po znajomości u dobrego kolegi, więc nie na sztukę, a ze sztuką. I mając, wszystkie sobie powyciągałem z kartonów, tutaj jest zabezpieczone, będę lakierował. Jak będzie chciało kapnąć gdzieś, no to jest podłożony karton. Parami jest. Raz, dwa, kolejna, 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 kolejna. I co się okazuje, że tu jest para, tu jest para, natomiast tutaj w jednym z kartonów były dwie belki z zawiasami, a nie ma belki z zamkiem, z okuciem na zamek. Dlatego też mm, warto może poświęcić chwilę czasu przed montażem i później się na samym montażu nie denerwować i pootwierać, sprawdzić sobie. Tak samo teraz, jeżeli mam wszystko rozpakowane, mogę sobie obejrzeć te ościeżnice wokół. Ewentualnie, jeżeli któraś będzie drapnięta, a na białym uwierzcie, że bardzo szybko widać, że jest drapnięta, no to jest czas na wymianę tego. To było kupione w Castoramie, dlatego jest czas, żeby to e, wymienić. No. Nie będzie z tym kłopotu, bo Castorama frontem do klienta. I e, no co, gdyby przyszło do montażu, powiedzmy poświęciłbym dzień na montaż i przyjeżdżam i się okazuje, że taki ząg. No i tak muszę wrócić, i tak muszę wrócić. Mm. Zaraz zacznie się, nie wiem, fala hejtu, po co pokazujesz takie rzeczy, teraz wszyscy będą chcieli, żeby lakierować spody. E, tłumaczę jeszcze raz, nikt, żaden z monterów, z producentów drzwi nie każe tak robić. No to jest, widzi mi się moje, e, bo wiem, że cokolwiek to pomoże. Że nie będzie to puchło e, od wody przy zmywaniu podłóg i tak dalej. No.
To jest dobry plan, żeby tak zrobić, ale nie trzeba tak robić, bo to jest poprawianie po fabryce. No, nawet producent nie każe lakierować spodów drzwi. Eee, co? Ja zabieram się za lakierowanie. Oczywiście tak delikatnie, żeby nie zapaćkać, nie wyjechać na, na okleinę, nie? Tylko sam spód dokładnie. Jeżeli tam wyjadę, no to ręcznik papierowy i zetrę. Teraz będzie malowany raz. Ja sobie pojadę do domu. Jutro albo pojutrze inwestor przyjedzie, przelakieruje to drugi raz. Właściwie on miał to zrobić w swoim zakresie, ale byłem w pobliżu i mówię, robię <clears throat> mu przysługę. I na pierwszy raz ja to przelecę, dlatego nie będzie musiał po nocach siedzieć, żeby to malować drugi raz. I wtedy w przyszłym tygodniu śmiało, do tego czasu jeszcze będzie musiał niestety załatwić odpowiednią belkę tej jednej ościeżnicy. Nie wiem, czy całość wymieni, czy, czy, no, czy samą belkę mu wymienią. I jeszcze jedna rzecz. Zauważyłem, wszystkie drzwi są osiemdziesiątki, a jedna belka tych szerszych drzwi jest siedemdziesiątka, ta górna belka. Dlatego też ona jest do wymiany. I takie zonki powstają, naprawdę powstają. Ludzie się mylą. Eee, nikt nie jest nieomylny, czyli wszyscy się mylą. To jest ludzkie e, i tyle. Trzeba nauczyć się z tym żyć. Tyle. Ja się zabieram za robotę. E, taka mała, krótka wstawka. Mm, może się komuś to przyda. Warto też otworzyć te górne belki i też sprawdzić przed montażem, czy któraś nie jest drapnięta, żeby tak samo się nie denerwować przy montażu. Eee, no same skrzydła nie ma sensu chyba teraz roztwierać, dopiero przy... Mm, ja nie potrzebuję mieć skrzydła do montażu drzwi. Ja montuję same ościeżnice i wiem, że później drzwi się tylko wiesza na zawias i mają pasować. Jeżeli będzie coś nie tak z drzwiami, no to niestety trzeba będzie wtedy same drzwi podmienić i ewentualnie czekać na kolejne. Chyba że będą na stanie w Kasto. Tyle. Taki tip, trik. Do następnego. Cześć.